Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj mamy ósmy czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Drodzy Państwo, to jest druga moja rodzina, którą przeleczyłem cukrem pudrem bez czerwiu. Pierwsza rodzina po przeleczeniu cukrem pudrem zauważyłem tam boom rozwojowy, a tu skutki odwrotne. Matka przestała czerwić albo matka zginęła. I ten przegląd mi odpowie na to pytanie. Proszę Państwa, niektórzy mówią, że cukier szkodliwy, puder jest bardzo szkodliwy dla pszczół. No, ja w ogóle tak się zastanawiam, czy energia kinetyczna, jaka została użyta przy zmieleniu cukru kryształu na cukier puder, zmieniła jego właściwości. Z tego, co ja się znam na fizyce i biologii, to wiem jedno, że miedź, gdy zaplesujemy, aby zmiękła, gdy ją z powrotem przegniemy albo potraktujemy energią kinetyczną, ona z powrotem robi się bardzo twarda. Czyżby i cukier kryształ, czy tam inny, gdy zostanie przemielony, zmienia swoje właściwości? No przecież cukier dajemy na zimę, na lato. Proszę Państwa, jeśli się obawiamy, że pszczoły sobie nie przyniosą wody do cukru pudru, no to nasze obawy są niesłuszne, bo lodowce topnieją i poziomy mórz wód wzrastają do góry. Także nie mamy się o co bać. To jest tylko takie dybanie nieprzemyślane, moim zdaniem. I proszę Państwa, ten przegląd odpowie mi na pytanie, czy ja sobie cukrem pudrem tu zniszczyłem matkę młodą, która zaczęła czerwić, czy nie. Jeśli nie będzie jajek, to znaczy, że matka młoda się musi unasiennić, a stara została, no młoda, została zniszczona. No zobaczymy, zobaczymy, co wyszło. Czy cukrem pudrem można sobie zasypać matkę, a później ją okłębią i, i wyrzucą. No zobaczymy. Ten przegląd da mi odpowiedź na to. No rodzina nawet dziwne. I ten cukier się zbrylił, nie wiem, czy to widać. Zbrylił się. Czyżby tu nie było antyzbrylacza? To jest ciekawe. Tu powinna być inna krata ogrodowa, nie wiem dlaczego jest ta.
Też mnie to zastanawia. No i teraz będzie chwila prawdy. Czy cukier puder zabił mi waroz, <laughs> zabił mi matkę, czy nie? I oprócz tej dwóch rodzin, co wymieniłem, jest trzecia rodzina do przeleczenia cukrem pudrem, ale tam wstawiłem przed chwilą czerw kontrolny. A czwartą rodzinę praktykuję przeleczyć z czerwiem. Jak Państwo widzicie, matecznik ratunkowy. Miseczka matecznikowa. Bo jest różnica między matecznikiem ratunkowym a miseczką matecznikową. Bo matecznik ratunkowy to jest takie coś, które ma larwę. A tu nie ma larwy, no to jest ani jajka, no to już jest miseczka matecznikowa. No i wielu pszczelarzy tego nie rozróżnia. Czasem jak oglądam, no to <laughs> masakra. No i co? Jest ta matka czy nie? Komórki przygotowane do czerwiu. Jajek nie ma. Ul słabo wysprzątany z tego cukru pudru. No to jest dziwne, że one sobie z tym sprzątaniem tak nie radzą. No zobaczymy dalej. Nubula nadal słabo posprzątane z cukru pudru. Tu ramka zwyjodana. Hmm, ale dlaczego ją tak wygryzły? To jest pytanie. Jajek nie ma. Hmm. Czyżby cukier puder przyczynił się do utraty matki? Czyżby na takie zabiegi trzeba było matki wyszukiwać? Czy raczej stosować mniej radykalne, mniej inwazyjne metody pudrowania? Proszę Państwa, są jajka, są jajka. Tu są jajka, to i będzie matka. No ale co z tą matką jest, bo one te miseczki matecznikowe zakładają, powygryzały te plastry. Są jajka, są. No ale prawdopodobnie nieprzypadkowo rodzina pszczela zakłada te miseczki matecznikowe. Matka słabo czerwi, widzę. Byle jak. Słabo byle jak czerwi.
Bardzo byle jak ta matka teraz czerwi. To nie musi być, proszę Państwa, przyczyna leżąca po stronie cukru pudru, tylko po prostu matka jest nieudana. Tak. Cukier i kolejna miseczka matecznikowa. Tu już na większą skalę matka czerwi i masę miseczek matecznikowych. Miseczki matecznikowe i miseczki matecznikowe. No nie ma im co przeszkadzać, nie ma im co przeszkadzać. Tylko że widzę, że pszczoły zgryzają plastry po tym cukrze pudrze. To mnie zastanawia, dlaczego. No i niektórzy pszczelarze na różnych forach piszą, że dwa dni stosowali cukier puder, jest matka. Piękna matka, widzicie? Ciemna kałkacha. Oberwało się jej. No ten plaster jest poprawnie zajajczony. Ten plaster jest poprawnie zajajczony. Matka się schowała. Jest matka, proszę popatrzeć. Jaka piękna matula. O, tu. Ten plaster jest poprawnie zaczerwiony. Proszę popatrzeć, jaka piękna matula. Nieskora do ucieczki. Ten odwłok tu się przyczaiła. Widzicie? O, tu się przyczaiła. No, dziwny kolorek. Proszę Państwa, matka nie ma skrzydełka. Także pudrowanie pozbawiło ją skrzydełka. I dlatego Tak słabo czerwi. Tak słabo czerwi. No nie możemy powiedzieć, że ona... Cholera jasna, zaraz. Musimy zobaczyć jeszcze czerw. Jeszcze dobrze czerw zobaczyć. No tego jeszcze nie było. Tu mam już zasklepiony czerw od niej. Czerw zasklepiony od niej jest płaski. Jak Państwo widzą. Także tu w tej rodzinie dojdzie do cichej wymiany matki, ponieważ matka nie ma skrzydełka. Także no niewesoła sytuacja, niewesoła sytuacja. Tu pszczoły sobie radzą tak z cukrem pudrem, że ścinają komórki, ścinają plastry, aby w tym ulu było tak mało warozy. Tu pszczoły ścinają plastry, aby wyczyścić z cukru pudru je. No dziwna sytuacja. Dziwna sytuacja. Proszę Państwa, zacząłem mówić, jak jeden pszczelarz ponoć pisze, że użył cukru pudru w ulu i okazuje się, zaglądnął za dwa dni i na dennicy nie było żadnej warozy, żadnej martwej warozy. No nie wiem, jak on ten cukier używał, w jakim sposobie, w jakim okolicznościach, czy tak jak ja pokazywałem, czy inaczej, bo gdyby używał tak jak ja pokazywałem, to jest bardzo małe prawdopodobieństwo <clears throat> doszukania się yy, warozy, warozy martwej, ponieważ ten sposób, ten sposób użycia cukru pudru preferuje okaleczenie warozy, czyli uszkodzenie przystawek na odnóżach. Chyba że inaczej sypał, że całe pszczoły były usypane, gdzie waroza też była usypana, to niestety wtedy waroza pomalutku musi zdechnąć, bo cukier puder odbiera jej całkowicie wilgoć. Są takie, proszę Państwa, warunki. No zrobiłem, proszę Państwa, tu przed chwilą, widzieliście, na gwoździa. Na gwoździa, czyli siedem milimetrów ostępki międzyramkowe, ale niestety to wszystko muszę to poszerzyć. Dlaczego? Bo w tym ulu szykuje się cicha wymiana matki. Matka jest wadliwa. No i muszę po prostu stworzyć warunki pszczole, pszczołom, aby, aby, aby dały rady poprawnie założyć matecznik. I ja jeszcze na poprzednim nagraniu zobaczę, czy matka miała skrzydełka, czy nie. Czy matka miała skrzydełka, czy nie, bo jest ładnie pokazana. Czy jest ta sama, czy może tu jest dwie matki, jedna ze skrzydełkiem, druga bez. No taka sytuacja jest, a nie inna i po prostu to muszę skontaktować. No ale wygląda, że zakładają dlatego miseczki, że matka jest wadliwa. To jest dowód stuprocentowy i ciężko powiedzieć, hmm, jaki cukier wpływ miał, cukier puder miał wpływ na to, że utraciła skrzydełko. Czerw jest dobry, płaski. Gdyby się urodziła bez skrzydełka, niestety były jajka niezapłodnione i czerw byłby garbaty, półtrutnie. No zobaczymy, jak się to zakończy. No ciekawa sytuacja, ciekawa sytuacja. Ja tam link do tego filmu z minutami, w którym momencie jest ta matka do sprawdzenia przy ostatnim przeglądzie, żebyście i wy sobie popatrzyli, jak to wszystko się ma jedno do drugiego. Także w moich nagraniach jest, proszę Państwa, akcja, dramat i emocja. Jeszcze raz mówię, jeden pszczelarz pisał, że dwa dni po posypaniu cukru puder spawił dennicę, nie było ani jednej warozy. No i teraz niech sobie jeszcze ten pszczelarz odpowie na pytanie, skoro pszczoły potrafią antyzbrylacz wyrzucić z ula, czyżby sobie nie poradziły z warozą? Nie dały rady? Ponadto to jest naukowo udowodnione, że cukier puder za okalecza warozę, doprowadza ją do śmierci. Ja tylko po prostu preferowałem jedną metodę mniej inwazyjną, a resztę to jest wszystko po staremu. Serdecznie się z Państwem żegnam.